Czuwaj! Ja jestem Iza, a to jest trzeci odcinek z serii Śpiewogranie na wezwanie. Do dzisiejszej piosenki potrzebujemy czterech akordów. Wszystkie już je znacie, bo są to G-dur, D-dur, C-dur, E-moll. Na pewno opanowaliście już bicie, które Was nauczyłam, a jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, albo jeszcze nie do końca wiesz, jak się to gra, to zapraszam Cię do mojego pierwszego odcinku z tej serii. Dzisiaj dołożymy więc do tego bicia dwa takie małe zabiegi, które uatrakcyjnią naszą grę. Pierwszy zabieg jest taki, że na akordzie D-dur dodamy w pewnym momencie czwarty palec na strunie E na trzecim progu. Zobaczcie. Jeżeli dobrze się przyjrzeliście, to pewnie zauważyliście, że daję ten czwarty palec na ostatni moment pierwszej części naszego schematu, czyli na raz, raz, dwa. A teraz całość. Raz, raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa, dwa, raz, dwa. Cały akord, tak dla ciekawości, nazywa się akord desus. Drugi zabieg bardzo się przydaje, kiedy chcemy zaakcentować, że właśnie teraz zaczynamy śpiewać. Zademonstruję, a potem wytłumaczę. I zaczynamy śpiewać. Nasz schemat ma dwie części. Raz, raz, dwa, a druga to jest dwa, raz, dwa. Ten zabieg polega na tym, że opuszczamy część pierwszej części. Właściwie prawie całą. Puszczamy tylko akord i kończymy dwa, raz, dwa. Jest to troszeczkę takie zawieszenie. Spróbujcie, na przykład łącząc to z C-dur. Raz, raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa, dwa, raz, dwa. Tym oto sposobem pokazałam Wam, jak też zagramy wstęp do tej piosenki. No to co? To teraz wyświetlamy akordy i uczymy się całej piosenki. Wstęp to są po prostu akordy refrenu, a ozdabiamy je tymi zabiegami, które przed chwilą Wam pokazałam. Czyli uwaga!
I już jest zwrotka. A zwrotka to po prostu lecimy tymi akordami, co są napisane, tylko że gramy je podwójnie. G-dur, E-moll, C-dur, D-dur, G-dur, E-moll, C-dur, D-dur i refren. G-dur, E-moll, C-dur, D-dur, G-dur, E-moll, C-dur, D-dur. To co? Skoro umiecie już schemat piosenki, to pokażę Wam, jak ją zagrać w całości. Nie policzy nas wiatr, nie zatrzyma nas burza. Z harcerską piosenką idziemy przez świat. Słońce wstało za dnia, nasze chusty maluje. Ptaki usiadły w zadumie. Gdyby powiązać chusty harcerskie w jeden ogromny sznur, można by nimi opasać ziemię ponad szczytami gór. Gdyby rozłożyć chusty szeroko, tam gdzie harcerski szlak, to by zakwitła nad ziemią wiosna paletą wszystkich barw. Może także i ty pójdziesz z nami daleko, z harcerską piosenką tak dobrze nam iść. Chusty zmoczy nam deszcz, a osuszy je słońce i będą naprawdę najdroższe. Więc unieś swoją chustę u ramion, jak skrzydła z orlich piór. Będziemy drogę wskazywać ptakom wysoko pośród chmur. Więc unieś swoją chustę u ramion, jak skrzydła z orlich piór. Będziemy drogę wskazywać ptakom wysoko pośród chmur.
Mam nadzieję, że dzisiejsza piosenka również Wam się podobała. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i polubcie nasz fanpage na Facebooku. Link do naszego fanpage'a w opisie. Wiem, że repertuary drużyn nieco się od siebie różnią, dlatego jeżeli chcielibyście, żebym wytłumaczyła jakąś konkretną piosenkę, na przykład ulubioną waszej drużyny, to piszcie w komentarzach pod tym filmem, a ja postaram się was jej nauczyć. Co? Do zobaczenia!